Formacja ataku ustawiona. Bardzo łatwa, ładna akcja Saby, Karaszwili. Kładzie punkty, pierwsze punkty dzisiejszego meczu, brawo. Podwyższenie. Miejmy nadzieję, że trafi. Brawo. Legia rozpoczęła w czwartej minucie 7-0. Żeby blisko grać młynem. Było to w miarę skuteczne, może nie takie widowiskowe, ale no dosyć skuteczne pod tym polem punktowym, żeby tutaj trochę pomłynować. Teraz zdecydowali się kopnąć piłkę, rzucić piłkę szeroko, bardzo ładnie przerzucona za plecami, piękna akcja. Hubert Stelmaszyński wychodzi na czystą pozycję i zdobywa punkty. Brawo. Ale bardzo ładna akcja. Szczególnie te podanie pomiędzy dziesiątką a centrem, zagranie za plecami. Zdarzają mu się niestety niecelne kopy z łatwych pozycji, ale na razie dzisiaj jest skuteczny. Przed AZS-em i Legią. Ależ piękna akcja Saby, indywidualna. Ależ on jest, proszę Państwa, mocny. Czy on doniesie te punkty? No, tak jest, doniesie, już go nikt nie dogoni. No, Saba dzisiaj drugi raz kładzie punkty, brawo. Dobrze pchnięcie jest w młynie. Tak, decydują się dojść. Ciekawe, dlaczego chcieli skrócić ten aut, dlaczego nie chcieli pełnego autu zagrać, bo przed polem punktowym bardzo często się gra i Saba po raz trzeci. Damian Rusek, Hubert Stelmaszyński i Szymon Twardowski, który mam nadzieję jest na ławce rezerwowej. Dzisiaj pojechał z drugim zespołem Legii Warszawa na dobrze grający nogą. No Vincent, dawaj, twoja szansa, jedziesz Vincent. Vincent zamknięty przez trzech zawodników, dobrze, brawo Vincent, brawo. Piękne zagranie do Juliesa Kolaszka, brawo, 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 brawo. Piękny, brawo, zespołowa akcja, brawo Vincent za tą akcję. Jako człowiek niestety trochę był kryształowy, dużo kontuzji, niewyleczone jakieś kontuzje. Punkty, piękne punkty po przekopie. Bardzo ładne punkty Zielonej Góry. 33-5. Dobrze przyjmowali zespoły przeciwników. Filip Wielgosz, podwyższenie udane. Z młodymi zawodnikami. Dwóch liderów z Argentyny, Santiago i Juan Brzezińscy. No, teraz Legia akcja, zaraz wrócę do tego tematu. Brawo, Vincent znowu zatańczył. Piękna akcja. Pięknie Vincent. No i znowu Saba tak naprawdę wypracował tą akcję, który nie wiem, o, znowu jest sytuacja Saba. Czy Saba odpali? Tak jest, no, ale ten Saba jest niezmordowany, proszę Państwa. Cóż za akcja. Jaki dynamit gry. Brawo Saba. No, takie sytuacje trzeba wykorzystywać. Brawo Daniel. W tej punktacji.
Następnym punktującym mocna, szybka akcja Lasza Simbazy, bardzo dobra sytuacja. No, widzicie Państwo, jak dynamiczny zawodnik. Bardzo też ciekawy człowiek Lasza Simbaze. Nigdy nie grał w rugby, zaczął grać w Polsce. Podanie do Kolaszka. Znowu Saba wypracował sytuację. Proszę Państwa, w dzisiejszym meczu Saba położył 4 razy. 4 razy punkty, z tego jeszcze 2 razy wypracował akcję, więc nie wiem, do Legii. Mocny zawodnik pierwszej linii. Więc tak, następnym punktującym u nas w zespole w Legii, wspomniany wcześniej przeze mnie tutaj, no i wspomniany przeze mnie wcześniej Maciej Żarnowski, Szkot. Mocne wejście w kontakt, odwrócenie. Jest Rusek, Damian Rusek, tak jest. No, czekałem na ten punkt. Widzieli Państwo, jakie mocne wejście, dynamiczne. Bo uczestniczy w bardzo wielu akcjach, więc już zszedł z boiska. Tą kolejką miał 32 punkty razem z ZS-em. 30 punktów Legia. Więc ten punkt bonusowy zrezygnowano z tego meczu. Bo raczej już te trzy zespoły są niezagrożone. To pierwsza porażka Jarocina, ma jeden remis w tym sezonie. Punkty. Brawo. Tak jest. Tak jak powiedziałem, 66-14. Dziękuję Państwu za transmisję.